Dzień dobry, witam serdecznie nie tylko użytkowników skuterów elektrycznych firmy Electroride, tylko ogólnie. Ja właśnie jadę do jednego z użytkowników skutera akurat Trio trzykołowego, bo w takim barterze on mi pomoże poszerzyć podłogę. Dzisiaj będziemy robili u mnie w skuterze, a ja mu po, pomogę zamontować drugi zestaw baterii. Także zapraszam do śledzenia kanału TestMisja. Pozdrawiam i oglądamy, co się wydarzy.
Dobra, weź pan teraz cygaretę panu dać.
Nie, no to ja tutaj już mam. Ja najpierw podłogę wyczyszczę. Tu trzeba wyciąć jakiś szablon. Tamto się później płytę na czarno pomaluje minią czy czymś podkładem. I będzie gitara, a raczej podłoga. Także sprawa jest do załatwienia. Papier pakowy. Chyba najlepszy. Tak to jest. No jako pierwowzór by coś tu było. Zobaczymy, czy będzie mi wygodnie w ogóle z tym jeździć. A potem zobaczymy z pleksji. Nie dość, że lżejszy, to estetyczniejszy. W ogóle to powinien być rzut z góry, zdjęcie i wykrojone. Prosta sprawa, nie? Arkusz wydrukowany i tyle. Może nawet połówkę i tylko zrobić lustrzane odbicie, przełożyć. Proste.
Pan Józef, myślę, ci dużo czeka.
A, będzie krojenie teraz i próba. Tak to było.
Nie, nie, ale, ale, no, ale,
Najpierw tak, pierwej ja. Człowiek. O, i teraz ja siedzę jak gość, normalnie jak George. Miejsca jest od jasnej cholery. Zakaz wjazdu nie dotyczy rowerów. Jedziemy. I nie, że o tak. O, jak Harleyowiec. Normalnie. Na motocyklu tak się siedzi, porządnym czuperze. Teraz na wyprawę można jechać. Jeszcze rozkładane siedzenie, jestem gość. Poszlifował ładnie. I gitara. Jeszcze tutaj z psa zmieszczę. Przecież elegancja jest.
ale po to jest, po to jest silikon.
Hello, hello, sesja druga, kończymy podłogę. Znaczy ja kończę. Mam spray. Taki spray mam i będziemy zaraz malować. Później się uszczelni. Uszczelni się, też pomaluję i będzie gitara. Na te potrzeby wystarczy. Może być taka prowizora. A co tam? Będziemy się szczypać.
Moją podłogę impregnuję. Proszę bardzo. I tyle.
Nie, wele, tam wele można było tak, tak, tak kupić, nie?
O! Kapitalnie. Coś pięknego.
Nie, tam nie, to
I o to właśnie chodziło.
Jo?
Jeszcze konserwacja Biteksem.
Jeszcze pan tam miał chyba.
Biteksem?
No dobrze, ja.
No i kapitalnie to wygląda. Środkami takimi dosyć prostymi, ale jest bez budowania fortuny. I właśnie o to chodzi. Trochę minimalizmu. Źle? Bardzo dobrze. Człowieku! Teraz jo! Jeszcze taka fajna była. Góry. Oto kto tam jedzie z przodu? Jeszcze coś innego.